Freedom Podcast Pewny Wybór. To audycja, która pomaga odnaleźć się na rynku nieruchomości. Wyjaśniamy trudne zagadnienia, odpowiadamy na ważne pytania, komentujemy bieżące zmiany. Ten podcast, tak jak nasi agenci, będzie dla Ciebie źródłem wiedzy o tym, jak dokonywać pewnych wyborów na rynku nieruchomości. Sprzedaż mieszkania to skomplikowany, wymagający czasu i zaangażowania proces. W dzisiejszym odcinku podcastu doradzamy, jak najlepiej go przeprowadzić, na co zwrócić uwagę i co zrobić, by był maksymalnie bezpieczny. Moim gościem jest Marta Szczepkowska-Sadoch, dyrektor do spraw prawnych Freedom Nieruchomości.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Marto, no i właśnie, na początek chciałabym, żebyśmy powiedziały, czym na co dzień zajmujesz się we Freedom Nieruchomości?
Ja we Freedom odpowiadam za wszystkie kwestie formalno-prawne związane z prowadzeniem spółki, ale jakby w kontekście dzisiejszego spotkania jestem też osobą, która szkoli i wdraża nowe osoby wchodzące na rynek obrotu nieruchomościami, naszych partnerów, którzy zaczynają działalność w ramach współpracy z naszą siecią i osoby, które u nas odpowiadają za tak zwaną finalizację transakcji, czyli za ten cały proces od momentu skojarzenia stron do momentu podpisania aktu notarialnego i przekazania mieszkania.
Czy taka sprzedaż, czyli jakby przeprowadzenie właśnie klientów przez cały ten proces, to jest trudna rzecz?
No, cały proces to przede wszystkim nie jest ten moment od momentu skojarzenia stron, bo on się zaczyna dużo wcześniej. On się zaczyna już od samego momentu, kiedy wpadamy na pomysł sprzedaży mieszkania, sprzedaży naszej nieruchomości, od ustalenia, jaka jest najlepsza cena ofertowa, za ile warto takie mieszkanie sprzedać, a ile już jest za dużo, bo nie znajdziemy potencjalnego kupca albo będziemy bardzo długo czekać na znalezienie takiej osoby. Przez cały proces poszukiwania osoby, która zdecyduje się na zakup tego mieszkania. No i potem ten końcowy etap, to już jest ten etap, gdzie strony ustaliły warunki transakcji, ale mimo wszystko jeszcze jest tam trochę rzeczy do zrobienia. Trzeba zgromadzić odpowiednie dokumenty, zebrać odpowiednie informacje, umówić akt notarialny, zadbać o to, żeby te rzeczy, na które strony się umówiły, w tym akcie się znalazły, no i doprowadzić do przekazania tego mieszkania.
Jak należy przygotować takie mieszkanie do sprzedaży?
To wszystko zależy od mieszkania, zależy od lokalu, od tego, jaki to jest rodzaj nieruchomości. No, często się zdarzają lokale na przykład, które mają nieuregulowany stan prawny albo nie do końca go uregulowany, bo były spadkowe, tak, babcia czy rodzice zostawili nam je i nabyliśmy je w drodze dziedziczenia. I tu są kwestie takie formalne do wyprostowania, które trzeba przygotować, ale też od tej strony takiej wizualnej trzeba zadbać o to, żeby mieszkanie, które będziemy sprzedawali, było do tego przygotowane, tak, posprzątane, wyczyszczone, że tak brzydko powiem, rzeczy osobistych, żeby jak najlepiej się prezentowało gdzieś tam w ofercie. To jest jakby jeden element, przygotowanie oferty sprzedaży. Potem jest drugi element, gdzie tą ofertę zamieścić. W tej chwili na rynku dysponujemy bardzo wieloma serwisami internetowymi, na których takie ogłoszenie można zamieścić i taki przeciętny Kowalski nawet może nie zdawać sobie sprawy, ile tego jest, które są najpopularniejsze, które mają najlepszą konwersję, z których najwięcej osób kupujących się zgłasza potem, tak? To jest ten drugi etap. Dobrze jest przygotować rzut takiej nieruchomości, żeby też potencjalnej osobie zainteresowanej pokazać, jak to mieszkanie wygląda, bo jednak układ pomieszczeń ma dla wielu osób bardzo duże znaczenie, tak? Czy będzie spełniać funkcjonalnie takie Taki lokal, nasze potrzeby. Myślę, że też fajnie jest przygotować dobre zdjęcia nieruchomości, też po to, żeby między innymi zaoszczędzić sobie trochę takich oglądaczy, którzy wcale nie takiej nieruchomości szukają. Im lepiej przygotowana oferta, im bardziej precyzyjny opis, tym większe prawdopodobieństwo, że odwiedzające osoby szukujące mieszkania będą bardziej zainteresowane. Może będzie ich mniej, ale to będą te osoby, które bardziej są skoncentrowane na tego typu nieruchomości. To jest to, czego oni szukają.
Też mi się tak wydaje, że wciąż jest sporo takich osób, którym się wydaje, że one będą umiały sprzedać swoje mieszkanie najlepiej, no bo przecież one wiedzą, jakie są jego walory, wiedzą, gdzie ewentualnie możemy się doszukać jakichś problemów, ale właśnie chciałabym, żebyśmy spróbowali takim osobom podpowiedzieć i też przekonać je do tego, żeby bezpiecznie sprzedać mieszkanie, warto jest właśnie podjąć taką współpracę z doradcami nieruchomości.
No zdecydowanie przede wszystkim oszczędza to nam dużo czasu, tak? Bo ktoś, kto kiedykolwiek <laughs> próbował sprzedawać swoje mieszkanie, to wie, że wystawienie na jednym serwisie ogłoszeniowym kończy się tym, że przez najbliższe dwa dni jedyne, co robimy, to odbieramy telefony od osób zainteresowanych z pytaniami, a osoba, która profesjonalnie i zawodowo zajmuje się pośrednictwem sprzedaży nieruchomości, wie, na co zwrócić uwagę, co w ogłoszeniu napisać, jakich informacji udzielić. No i przede wszystkim zatrudniona jest przez nas do tego, żeby na te pytania za nas odpowiadać, tak? Oszczędzając nasz czas, naszą irytację trochę, bo tych telefonów jest bardzo dużo. Poza tym ta osoba też ma grono swoich klientów, którzy poszukują mieszkań i już na samym wstępie, na samym początku współpracy z pośrednikiem jest w stanie obdzwonić w pierwszej kolejności te osoby, bo już zna preferencje potencjalnych kupujących, którzy na ten moment czegoś takiego być może szukają.
No właśnie, ale też dosyć istotną kwestię odgrywają kwestie formalne właśnie przy sprzedaży, przy kupnie mieszkania.
Tak.
Jakie dokumenty są potrzebne i właśnie też jak Państwo jako agencja możecie pomóc?
Dokumenty zależą od tego, jaki rodzaj jest mieszkania, w jaki sposób dana osoba nabyła daną nieruchomość. One będą determinować nam kolejne dokumenty. Myślę, że w ogóle zacząć warto od weryfikacji księgi wieczystej. Księga wieczysta jest takim dokumentem, który podstawowe informacje, najważniejsze informacje zawiera. Zawiera informację o tym, czy to jest ta nieruchomość, tak? Czyli adres, położenie, lokalizacja. Zawiera informację, kto jest właścicielem danej nieruchomości. Zawiera informację, czy dana nieruchomość jest obciążona, czy są w stosunku do niej jakieś roszczenia i ewentualne wpisy hipotek. Pamiętajmy przy tym, że hipoteka zawsze obciąża nieruchomość, a nie właściciela. Wraz ze sprzedażą nieruchomości obciążonej hipoteką, ona przechodzi z tą nieruchomością, tak? Ona jest na nieruchomości, a, a nie na właścicielu tej nieruchomości. Mogą nam się też zdarzyć takie nieruchomości, które nie mają, właściwie one nie są nieruchomościami, tak? Ale takie prawa, takie lokale mieszkalne, które nie mają księgi wieczystej, to też jest w porządku. W obrocie dalej funkcjonuje tak zwane spółdzielcze własnościowe prawo do lokalu. To jest rodzaj prawa własnościowego do lokalu mieszkalnego w spółdzielni mieszkaniowej i te prawa mogą mieć założoną księgę wieczystą, ale nie ma takiego wymogu formalnego, żeby, że ona musi być. I to dalej jest bezpieczne mieszkanie, takie mieszkanie można kupić, natomiast no, trzeba wiedzieć, jakie dodatkowe dokumenty trzeba zebrać, żeby potwierdzić, że dana osoba, która twierdzi, że to prawo jej przysługuje, faktycznie jest właścicielem, bo nie możemy tego zrobić po księdze wieczystej. Są też przypadki, dla których księgi nie założymy dla tego prawa, ale one są na tyle szczególne, że nie wiem, czy to jest czas i miejsce, żeby to poruszać.
Mi do głowy z kolei przyszła jedna rzecz, na przykład jak to jest z mieszkaniami przy wspólnotach mieszkaniowych, bo tam też to różnie chyba jest, tak, że na przykład W pewnym stopniu jest się właścicielem mieszkania, ale na przykład nie ma się chyba gruntów wykupionych, tak?
Mhm. Nie, no to już jak mówimy o wspólnotach mieszkaniowych, to właśnie mówimy o tych lokalach, które mają udział w gruncie. I wtedy mówimy o tak zwanej nieruchomości lokalowej, czyli o lokalu, i tu musi wystąpić grunt, tak zwane prawo związane z udziałem w gruncie pod tą nieruchomością. Tak? To wtedy mówimy o nieruchomości lokalowej albo o lokalu stanowiącym odrębną własność, natomiast przy spółdzielczych własnościowych prawach do lokalów nie mamy tego prawa w gruncie, ale zgodnie z obowiązującymi przepisami spółdzielcze własnościowe prawo do lokalu możemy przekształcić tą tak zwaną nieruchomość lokalową, tak w cudzysłowie mówiąc, wykupując grunt, tak? Bo to jest taki proces przekształcenia tego prawa, ale nabywając ten grunt i wtedy też możemy oczywiście założyć księgę wieczystą na tym etapie, ona jest zakładana po prostu.
Okej, i Państwo też oczywiście przy takich kwestiach podpowiadacie, pomagacie to zrobić.
Tak, jeśli jest taka potrzeba, to tak, no bo te prawa są dalej w obrocie i nie ma obowiązku przekształcania tego. Ale jeśli ktoś ma takie życzenie, to możemy podpowiedzieć, jak to zrobić.
Czy to wszystko, jeżeli chodzi o kwestie formalne?
No na pewno nie, <laughs> bo to tak jak powiedziałam, są rzeczy, które wymagają różnych czynności w zależności od tego, jak nieruchomość została nabyta. Tak? Musimy pamiętać, że osoby, które kiedyś kupiły nieruchomość, być może właśnie posiłkowały się kredytem mieszkaniowym i mają wpisaną tą hipotekę, a druga osoba, która to kupuje, chce to nabyć w bezpieczny sposób. Tak? I tu też trzeba zabezpieczyć tą kwestię, uzyskać stosowne zaświadczenia i zapewnienia banku, że jeśli kredyt z ceny sprzedaży zostanie spłacony, to bank zgodzi się, bank ten, który kredytował, na wykreślenie tej hipoteki. Tak? I zwolni nam to zabezpieczenie. To jest też szczególnie istotne, bo osoba, która kupuje, też może brać kredyt i pojawi się tam druga hipoteka ustanowiona przez nasz bank, nasz w sensie nowego kupującego bank, bo on też bierze kredyt i będzie zabezpieczał ten kredyt właśnie tą nieruchomością.
Ale zakładając, że jakby tutaj te wszystkie kwestie formalne idą nam całkiem sprawnie, to Państwo też pomagacie między innymi już nowym właścicielom podczas podpisania aktu notarialnego.
Mhm. Tak, we współpracy najczęściej z kancelarią, tak, bo, bo to notariusz de facto przygotowuje akt notarialny. Natomiast oczywiście my przekazujemy pewne informacje ze zgodą obu stron transakcji do kancelarii, żeby przygotować tak akt z zapisami, na które strony się umówiły. Ale to już jest ten końcowy etap. Te wszystkie rzeczy trzeba zgromadzić wcześniej, przygotować wcześniej, ustalić wcześniej. Na wszystko to <laughs> trzeba czekać, trzeba w odpowiednim czasie też o pewne dokumenty wystąpić, żeby one, że tak powiem, się nie przeterminowały, bo one też mają swoje okresy ważności. Przy takich wszystkich rzeczach, no, parę kwestii trzeba zweryfikować, tak, bo też na przykład będzie istotna kwestia, w jaki sposób ktoś nabył tą nieruchomość. Czy on ją nabył na przykład z zasobów gminy i w związku z tym została im udzielona bonifikata temu nabywcy jako długoterminowemu najemcy i być może sprzedaż nieruchomości przed upływem pewnego okresu będzie się wiązała z koniecznością zwrotu tej bonifikaty. Może też wystąpić podatek dochodowy, jeśli sprzedaż nieruchomości następuje przed upływem pięciu lat od daty jej nabycia. I to też są tak zwane lata podatkowe, a nie lata od pierwszego maja do pierwszego maja. Trochę inaczej się to liczy. I też klientom trzeba na to zwrócić uwagę, żeby potem się nie zdziwili, że mają jakąś dodatkową kwestię do uregulowania względem Urzędu Skarbowego.
Formalności jest na pewno całe mnóstwo i, i każda sprawa tak naprawdę wydaje mi się też jest jakby traktowana indywidualnie. Dlatego przejdziemy do kolejnego pytania. Gdzie najlepiej publikować oferty nieruchomości? Bo powiedziała Pani o tym, że tych możliwości jest o sto tysięcy.
Mhm.
Myślę, że to zależy od rynku, od sytuacji, gdzie nasza nieruchomość się znajduje, bo pewnie inaczej będziemy sprzedawać nieruchomość w małych miejscowościach, w takich małych naprawdę do kilku tysięcy, a trochę inaczej w dużych aglomeracjach. Dzisiaj internet jest częścią naszego życia i pewnie się nie obejdzie bez tego, żeby taką ofertę zamieścić gdzieś w serwisie internetowym, ale też trzeba wybrać dobry serwis internetowy, ten, który najlepiej będzie nam tych kupujących przysyłał. Natomiast często jest tak, że osoba pojedyncza, pojedynczy klient może nie wiedzieć nawet, które serwisy są najbardziej popularne w danym rejonie. My natomiast jako pośrednicy, jako biura, no mamy te statystyki, bo my też sprawdzamy, z których obszarów i na których serwisach najwięcej mamy zapytań o nasze oferty, bo to się różnie rozkłada, jeśli chodzi o teren Polski i ze względu na serwisy, i ze względu na rodzaj ogłoszenia. Tak? Jedne nieruchomości w tych serwisach się lepiej konwertują, a, a inne w innych.
Czym różni się zamieszczenie ogłoszenia przez agencję, a czym przez osobę prywatną?
My jesteśmy w stanie dotrzeć do wielu serwisów jednocześnie. Pracujemy z wieloma takimi dostawcami, z tymi portalami, które takie ogłoszenia publikują. No, osoba prywatna przede wszystkim musi to zrobić ręcznie na każdym serwisie pojedynczo. Oddzielnie poświęcić temu bardzo dużo czasu, nawet kopiując opis z jednego do drugiego. No ale musi to załączyć zdjęcia, każde pojedynczo. My to robimy, nie chcę powiedzieć, że hurtowo, ale poprzez specjalny program.
Przy okazji tych zdjęć, to ja bym może podpytała, bo też bardzo często osobom, które same wrzucają te ogłoszenia, wydaje się, że wrzucają bardzo korzystne zdjęcia swojego mieszkania, a to też tak naprawdę różnie bywa.
No. Mhm. Mhm.
Państwo też jakby oferujecie właśnie profesjonalne przygotowanie takich sesji.
Tak. Tak, my w profesjonalny sposób z profesjonalnymi osobami, które zajmują się po prostu zawodowo robieniem zdjęć nieruchomości, wiedzą, w jaki sposób, nie wiem, ustawić światło, żeby wyeksponować to, co jest naj, najbardziej wartościowe. Tu nie chodzi o to, żeby kogoś oszukiwać czy kreować <laughs> nierzeczywisty obraz, ale chodzi o to, żeby pokazać tą nieruchomość jak najlepiej dla potencjalnego kupującego, bo no ja sama widziałam wielokrotnie zdjęcia pokoju, na którym głównym elementem zdjęcia był stół i dwa krzesła, tak? I jakby nie było widać, co ten pokój de facto za sobą niesie, co, co w nim można urządzić, więc dobrze przygotowane zdjęcia, nie załamujące się kąty, pionowe ściany, a, a nie gdzieś tam uciekające, tak? No takie rzeczy nawet drobne, jak zamknięta toaleta, kiedy robimy zdjęcia, pousuwane nasze osobiste, prywatne zdjęcia, zdjęcia naszych dzieci, <laughs> zabawek, przede wszystkim porządek w mieszkaniu, bo to też jest ważne, bez gotujących się garnków na, na kuchence, w taki sposób, żeby ta nieruchomość naprawdę zachęcała. Jak sprzedajemy samochód, to też go sprzątamy. Też chcemy pokazać, że to jest czysty samochód, że ktoś o to dbał, że, i że jeszcze ma szansę długo posłużyć kolejnej osobie.
Czyli jakby wracając na chwilę do tego pytania wcześniejszego, czym się różni zamieszczenie ogłoszenia przez Państwa agencję, a właśnie przez osobę prywatną, to jakby poza tym, że Państwo jakby zdecydowanie bardziej dotrzecie, bo właśnie wiecie też, jak, jak profesjonalnie przedstawić właśnie tę nieruchomość, no to też właśnie macie swoją bazę, że tak powiem, kontaktów, gdzie najlepiej byłoby właśnie taką nieruchomość zaprezentować.
Mhm. I ja myślę, że taki przeciętny Kowalski też może nie wiedzieć, że taką ofertę, żeby ona była widoczna dla potencjalnego kupującego, w jakiś sposób trzeba promować. Tak? No, ofert wystawionych jest ileś set.
Czasami ileś tysięcy w jednym mieście o podobnych kryteriach, więc my, pośrednicy, wiemy, jak taką ofertę wypromować, żeby ona się wyświetlała, że tak powiem, jak najwyżej, żeby potencjalny kupujący mógł na nią trafić. Mamy swoje sposoby, mamy swoje systemy, mamy przede wszystkim swoje doświadczenie, żeby <laughs> wiedzieć, na to zwrócić uwagę. To, że czasami komuś się wydaje, że coś jest atutem nieruchomości, dla większości kupujących to nie będzie atutem. I odwrotnie, coś, co, co, co dla kogoś jest być może wadą, dla innego będzie zaletą. My, znając rynek, znając pewne preferencje panujące na tym rynku, też potrafimy i przygotować opis i dobrze taką ofertę wypromować, żeby osoba szukająca mogła ją znaleźć. Też jest tak, że my staramy się jak najbardziej szczegółowo taką ofertę opisać, jak najwięcej kryteriów podać, no bo osoba, która poszukuje, też pewne kryteria przyjmuje. I żeby mogła znaleźć taką ofertę, zawęzić sobie krąg poszukiwań, to im więcej danych takich podamy, tym większa szansa, że, że znajdziemy na to osobę zainteresowaną.
Jaki jest średni czas sprzedaży takiego mieszkania?
To ja bym chciała tutaj chyba rozgraniczyć dwie rzeczy. Po pierwsze, czas od momentu wystawienia, czy decyzji, że sprzedajemy, do momentu znalezienia osoby zainteresowanej. To jest pierwszy okres, a drugi okres to jest moment finalizacji. Dlatego, że jeśli osoba kupująca dysponuje własnymi środkami, dysponuje gotówką, to jakby te terminy są zbieżne. Natomiast często jest tak, że osoba, która kupuje, będzie się posiłkować przy tym kredytem mieszkaniowym, kredytem na zakup nieruchomości, kredytem hipotecznym i to wydłuża ten okres o kolejne dwa, trzy miesiące. Więc myślę, że ten pierwszy okres do znalezienia nabywcy to jest do około trzech miesięcy, no i potem ten czas na załatwienie tych formalności związanych z uzyskaniem kredytu. Przy czym chcę też zaznaczyć, że te trzy miesiące to mówimy o nieruchomości, która jest wystawiona za cenę rynkową. Tak? Nie mówimy o przeszacowanych nieruchomościach, gdzie ta cena no, odbiega od warunków rynkowych. Bo klient też się orientuje, czy ma swojego doradcę, tak? Wie, za ile może kupić, bo pozwala mu na to zdolność kredytowa i w takich kryteriach będzie tylko szukał.
No właśnie, też może przy tej okazji byśmy powiedziały o tym, że Państwo też właśnie pomagacie określić jakby wartość realną tego, tej, tej nieruchomości, którą klient chce sprzedać, bo te kwoty też czasami są po prostu z kosmosu.
Są z kosmosu, poza tym no, przeciętny Polak nie sprzedaje w ciągu miesiąca kilku nieruchomości, natomiast my jesteśmy osobami, które cały czas działają na rynku, także mamy najświeższą informację z rynku o tym, za ile w danej lokalizacji, w danych parametrach nieruchomości się sprzedają.
Pani Marto, no, no tak po, po, pod koniec myślę, że dosyć trudna kwestia do poruszenia.
Mhm.
Jaki jest idealny kupujący?
Ja bym powiedziała uczciwy i wypłacalny, ale to jest zdecydowanie większość naszych klientów, tak, większość w ogóle klientów na rynku to są ludzie, którzy mimo wszystko, ja wiem, że są historie o tym, jak ktoś gdzieś został oszukany, ale ja jestem zdania, że większość ludzi, którzy podchodzą do zakupu mieszkania, to jednak ludzie uczciwi i podchodzący naprawdę w sposób odpowiedzialny do zakupu mieszkania.
No ważna jest ta kwestia wypłacalności, tak, możliwości finansowej takiej osoby, ale też jestem zdania, że jeśli strony się dobrze traktują i kupujący ze sprzedającym są w stosunku do siebie uczciwi, to to, to jest dobra transakcja, bo ona jest po prostu uczciwa. Nie ma pewnie jednego klucza idealnego klienta, bo dla jednego będzie idealnym klientem ten, który właśnie dysponuje gotówką, bo my tej, tych pieniążków potrzebujemy szybko, bo mamy drugą nieruchomość, za którą musimy zapłacić, a dla kogoś innego idealnym będzie taki, który pozwoli nam jeszcze trzy miesiące pomieszkać, bo nasz deweloper, od którego my z kolei kupujemy mieszkanie, dopiero wtedy nam odda klucze, albo klucze już mamy, ale musimy tę nieruchomość jeszcze wykończyć i potrzebujemy tego czasu, więc nie ma takiego dość idealnego klienta, tak? Ważne, żeby strony na etapie podejmowania decyzji, że chcą ze sobą zrobić transakcję, ustawiły te rzeczy newralgiczne i tego się trzymały. I to jest, myślę, idealny klient. Oczywiście, no, pewnie lepszy klient, który ma środki własne i, i jutro może mieć na koncie pieniądze, niż ten, który musi załatwić proces kredytowy i to trochę jeszcze potrwa, no bo wiadomo, też nie, nigdy nie ma tej stuprocentowej pewności, takiej, no ona jest często granicząca stuprocentową pewnością, że ten bank tego kredytu udzieli. Więc ta gotówka zawsze jest tu i teraz. Ale osoba, która zweryfikowała swoją zdolność, a my też dbamy o to, żeby tak się stało, żeby ten klient kupujący jednak potwierdził swoją zdolność kredytową z doradcą kredytowym, który współpracuje z kilkoma bankami zawsze, że faktycznie takie możliwości finansowe ma i będzie mu udzielony taki kredyt na zakup tej nieruchomości. Bank ze swojej strony oczywiście też weryfikuje nieruchomość do sprzedaży, bo obciąża ją hipoteką, zabezpieczając swoje interesy. My też wiemy, na co taki bank zwróci uwagę, więc też jesteśmy w stanie taką nieruchomość wcześniej do takiego obciążenia czy do takiej bankowej weryfikacji przygotować, żeby nie było problemu potem właśnie jak znajdzie się klient kredytowy.
A z kolei chciałabym też podpytać o to, na jakich klientów uważać. Czy są jakieś takie sygnały, które mogą nam dać znać, że coś może być nie tak?
Myślę, że na takich, którzy chcieliby na przykład przenieść własność nieruchomości wcześniej, a zapłacić dużo później, twierdząc, że mają środki własne. Pamiętajmy o tym, że własność przychodzi z chwilą podpisania aktu notarialnego. Nie z chwilą zapłaty, tylko z chwilą podpisania aktu notarialnego. Myślę, że warto uważać na takie osoby, które chcą niestandardowych zapisów. Znam takie przypadki, kiedy był wpłacony zadatek i taka osoba kupująca potem, że tak powiem, szukała dziury w całym po stronie sprzedającej, po to tylko, żeby odzyskać dwukrotność zadatku, a wcale nie miała zamiaru tej nieruchomości kupić. Więc no, trzeba zwracać uwagę na niestandardowe zapisy, przy czym zwykły Kowalski nie jest w stanie <laughs> często zwrócić uwagi, bo nie ma takiego doświadczenia, że coś jest, że coś nie jest standardem. No i wtedy myślę, że warto chociażby z takich powodów poprosić tutaj pośrednika o współpracę, o tym, żeby bezpiecznie sprzedać swoje mieszkanie, uzyskać cenę sprzedaży i spać spokojnie.
Bardzo pięknie powiedziane. Pani Marto, jeszcze jedna kwestia. Jak sprawnie przenieść się z jednego mieszkania do drugiego?
Myślę, że w tym wszystkim najważniejsze będą kwestie terminów, no oczywiście finansów też, tak, sprawdzenia naszych możliwości Czy sprzedaż jednego mieszkania i zgromadzone przez nas środki wystarczą na zakup drugiego, czy być może potrzebne będzie wsparcie się kredytem mieszkaniowym na te drugie mieszkanie. Być może też konieczna będzie spłata hipoteki z pierwszego mieszkania. I to też trzeba ze sobą jakoś połączyć, ale w tym wszystkim też warto zadbać o to, żeby nam się nie nałożyły terminy, żeby nie wyszło w ten sposób, że wcześniej musimy zapłacić za nowe mieszkanie, zanim sprzedamy te poprzednie, te obecne, w którym mieszkamy. I tutaj warto wesprzeć się profesjonalistami, którzy po prostu podpowiedzą nam, ile trwa sprzedaż danej nieruchomości na danym rynku, bo młode rodziny pewno będą zamieniać mieszkania z mniejszego na większe, ale będą też takie osoby starsze, które będą chciały zamienić większe mieszkanie albo na wyższych piętrach na coś mniejszego, niżej, łatwiejszego. Więc myślę, że, że po prostu warto tutaj podpytać no, pośrednika.
Pani Marto, jeszcze tak właśnie na koniec chciałabym, żebyśmy w kilku słowach podsumowania powiedziały właśnie na co warto byłoby zwrócić uwagę i od czego zacząć sprzedaż mieszkania. Takie, nie wiem, trzy do pięciu powiedzmy takich najważniejszych rzeczy.
Na to, czy mamy uregulowaną sytuację prawną, tak? Czy księga wieczysta, czy inne dokumenty potwierdzające, że jesteśmy właścicielami nieruchomości, faktycznie to potwierdzają. Czy nie ma tam takich jakichś wpisów, które potencjalnego kupującego mogłyby zaniepokoić, czy bank kredytujący zakup takiej nieruchomości. Uzyskać stosowne zaświadczenia, gdyby tak było. Przygotować nieruchomość pod kątem wizualnym, tak? Jeśli mamy odpadające listwy, to może warto je dokręcić wreszcie. Jeśli gdzieś tam nam cieknie kran, to też myślę, że warto to naprawić. I przygotować się, jeśli chcemy to robić samemu, na to, że trzeba będzie ze swojego życia trochę czasu przekazać na to, że trzeba będzie cierpliwie odbierać telefony, powtarzać często, gęsto w kółko te same informacje, albo skontaktować się z dobrym pośrednikiem, jeśli mamy, mamy podsumować.
I żeby mieć właśnie trochę spokojniejszą mhm. głowę, zwróćmy się do profesjonalistów, między innymi do właśnie doradców z Freedom Nieruchomości.
Zapraszam.
Dziękuję Pani Marto bardzo za rozmowę i pewnie do usłyszenia.
Dziękuję bardzo.
Jeśli spodobała Ci się nasza audycja, koniecznie zostaw komentarz. Nic tak nie rozwija jak zdrowy feedback. Wydawcą podcastu jest ogólnopolska sieć biur Freedom Nieruchomości.